Jezu, czemu ja muszę nagrywać o tym Braunie? Dzień dobry, a to znaczy chciałem powiedzieć króluj nam Chryste na Podkarpaciu i wszędzie. Porozmawiajmy na chwilę szczerze o Grzegorzu Braunie. Dobra dykcja, tak? Kiedyś dobry reżyser, tak? Może i tak, ale finalnie bardzo zły człowiek.
Proszę panów, ja chciałam powiedzieć, czy panowie policjanci
Oleśnickiego, pan Łacny przewleka
Proszę nie siać paniki.
będą mnie słuchać?
Proszę nie siać paniki.
niepotrzebny do wykonywania czynności, jego podwładni również.
Proszę mnie wypuścić.
Według najnowszych sondaży teraz Grzegorz Braun wyprzedza Szymona Hołownię w wyścigu o fotel prezydenta Polski. Wcześniej był tuż za nim, teraz prowadzi Trzaskowski, wcześniej też prowadził Trzaskowski, ale tak naprawdę pieprzyć te sondaże. Skupmy się na chwilę na tym, co zrobił Grzegorz Braun w Oleśnicy. Może po tym wydarzeniu spadnie mu w sondażach. No bo wtargnął do szpitala, chcąc obywatelsko zatrzymać, czyli to było tak zwane zatrzymanie obywatelskie, czyli samosąd tak zwany, doktor Gizelę Jagielską, która w Polsce, jak donoszą media, przeprowadza najwięcej aborcji w kraju. Skupmy się na sylwetce słynnego reżysera, który tak naprawdę jest ucieleśnieniem tego, co chce zrobić jakaś część fanatycznych Polaków, ale niestety ma ograniczenia ekonomiczne, kulturowe, rodzinne, finansowe, dlatego też nie może z nienawiści wejść na przykład do urzędu miasta albo jakiejś instytucji państwowej i zabrać choinki, ale Grzegorz Braun to może zrobić, zatem idą na niego zagłosować. Dlatego imponują części polskiego społeczeństwa happeningi Grzegorza Brauna, niby katolickie, ale tak naprawdę polegające na tym, że zakłócają porządek społeczny, generują samosądy, tak jak w przypadku sytuacji oleśnickiej, gdzie ewidentnie to był samosąd, który jest niezgodny z prawem. No i co ciekawe, no przede wszystkim zakłócają porządek społeczny, prawny, wykorzystując wszystko pod płaszczykiem mandatu europosła, czy tak zwanego immunitetu. Niestety odmieniając w przypadku Grzegorza Brauna wyznanie wiary przez wszystkie przypadki, niestety robi on źle pozostałej części polskim katolikom. Interwencja obywatelska, czy jakaś tam poselska Grzegorza Brauna była w tym przypadku zbędna. Była elementem kampanii wyborczej i wykorzystania kontekstu społecznego, czyli zbliżających się wyborów, po to, żeby zacietrzewić, jeszcze bardziej sfundamentalizować, sfanatyzować swój elektorat. Żelazny, bo taki jest według sondaży, a sondaży trzeba mierzyć w cudzysłowie. W tym momencie to jest 4,67, czyli jakiś milion Polaków w tym momencie głosuje na Brauna, ale naprawdę ta interwencja była kompletnie zbędna.
Proszę mnie wypuścić.
Jego podwładni również teraz naprawdę nie rozumiem, dlaczego stoją tutaj.
Patrz, no co za...
Mówimy o przestępstwie morderstwa ze szczególnym udręczeniem popełnionym na prawdopodobnie nie mniej niż 150 osobach. Jeden przypadek szczególnie bulwersujący i rozreklamowany, odebranie życia za pomocą dosercowego zastrzyku.
Chlorku potasu.
Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony
Jegomość Grzegorz Braun, europoseł oraz oczywiście Fritz, czyli jego przyjaciel chyba, który też lubi dokonywać samosądów. I około południa do szpitala w Oleśnicy na Dolnym Śląsku wtargnęła grupa jeszcze osób, napastników, która miała na sobie kominiarki, biało-czerwone flagi w dłoniach. Na filmie zamieszczonym przez portal Moja Oleśnica słychać, jak Braun dyskutuje z policją, namawiając do aresztowania ginekolożki, a policjanci bronią się, mówiąc, że dochodzenie trwa. Braun zorganizował w szpitalu coś na kształt konferencji prasowej. Wyzywał mnie od morderców, doktorów Mengele. Tak groził doktor Jagielskiej właśnie. Zabieg polegał na indukcji asytolii płodu poprzez podanie chlorku potasu prosto w serce. Pacjentka oraz organizacja Legalna Aborcja twierdzą, że wszystko było zgodnie z ustawą. Nie mi to oceniać, ale chciałbym się skupić na fragmencie tego aspektu wydarzenia w Oleśnicy, czyli na tak zwanych samosądach, które w tym przypadku miały miejsce, a są niezgodne z prawem. Brazylia na przykład jest światowym rekordzistą w liczbie samosądów. W Haiti przykładowo 2 lata temu zabito 13 osób przynależnych do gangów. Tak zrobił wkurzony tłum. Czy naprawdę musimy Polskę porównywać do Haiti i Brazylii? Czy u nas standard życia społecznego czasami nie jest nieco wyższy? Czy wymiar sprawiedliwości, przyzwolenie społeczne, frustracja społeczna jednak chyba się trochę różnią? Jednak jesteśmy w środku Europy. Jednak naprawdę nie trzeba robić tego samego, co w krajach, gdzie korupcja jest na porządku dziennym. Panie Grzegorzu, samosądy są karalne. Braun o tym wie, że nic nie może wskórać, zatem organizuje happeningi, a mógłby, wykorzystując swój autorytet społeczny, który ma w jakiejś części polskiego społeczeństwa, dokładnie w tych niecałych, według sondaży, 5%, mógłby wspierać lekarzy, mógłby podnosić tą dyskusję w debacie publicznej, spokojnie te swoje sądy, co prawda skrajne i często po prostu niewspółmierne do sytuacji, perorować, nawet ex katedra z tam jakichś swoich grupek facebookowych, mógłby to zrobić z pozycji social mediów, ale oczywiście tego nie zrobił, poszedł, dokonał fizycznego samosądu, tak naprawdę ewidentnie w jakiś sposób prześladując drugą osobę. No niestety, tak to wygląda w realiach debaty publicznej, politycznej w Polsce, gdzie ten Rubikon przyzwoitości co rusz to się przesuwa i nie wiadomo niestety, gdzie tutaj postawić kropkę. Przepraszam, kropki nigdy nikt nie postawi. Jestem chyba naiwny. Kto dzisiaj reprezentuje poglądy Grzegorza Brauna? Dokładnie 4,67% społeczeństwa. Czy powinno nas to martwić? Tak, bo widać w tegorocznej kampanii wyborczej Że niestety politycy dostosowują się do tego, co potrzebują ludzie, a potrzebują mięsa, krwi, populistycznych haseł. I widać w przypadku takich Braunów niestety zacietrzewienie i nienasycenie. Napadanie na ludzi jest tego przykładem. Przypomnijmy sobie jeszcze wcześniejsze happeningi Grzegorza Brauna i tak zwane jego działanie interwencyjno-poselskie, jak to on to lubi manipulacyjnie nazywać. Dokładnie w marcu w Opolu zniszczył wystawę ze zdjęciami i historiami osób biorącymi udział w marszach równości, osób ze środowisk LGBT+, biorąc spray i zamazując tą wystawę. Oczywiście nasz kochany w cudzysłowie europoseł nie poniósł za to żadnych konsekwencji, dalej robi swoje. Wcześniej wiadomo, sprawa z choinką, sprawa z flagą na Kopcu Kościuszki, słynna symboliczna już gaśnica w internecie, symboliczna w cudzysłowie, która też jest elementem kampanii. To wszystko manipuluje tłumem, w jakiś sposób daje też pozytywne rezultaty, bo jakaś część elektoratu zacietrzewiona cały czas idzie na Brauna i konsekwentnie oddaje głos. Imponują im takie zachowania, ale tutaj postawmy pytanie, czy tak dzisiaj wygląda polski katolicyzm? Czy te działania w jakiś sposób są odpowiedzią na miłość do bliźniego swego po polsku, w polskim wydaniu? Jestem ciekaw. W jego działaniach widać też od dłuższego czasu elementy zacietrzewionego antysemityzmu, który zastępuje oczywiście argumentem o ojkofobii, rasizmu, który zastępuje argumentem o zagrożeniach rewolucji kulturowej z Zachodu i oczywiście ksenofobii, ale tutaj nie ma na to żadnego argumentu, bo być może był taki od zawsze. Warto zastanowić się nad tym, dlaczego Grzegorz Braun w tym smutnym teatrzyku jeszcze odgrywa rolę. Ja nie mam odpowiedzi na to pytanie. Być może komuś na rękę jest, żeby tak było. Być może w Polsce można legalnie napadać na lekarzy w ośrodkach medycznych, w ośrodkach publicznych. Być może też można napadać na osoby queerowe, homoseksualne. Jedno wiem na pewno, jak tak dalej będzie, to chyba czas uciekać za granicę, bo tylko tam nie dotknie nas przyzwoita katolicka ręka pana z Torunia, 58-latka z super dykcją. Dziękuję Wam za obejrzenie tego odcinka i zachęcam do subskrybowania kanału. Cześć!